Pamiętamy jeszcze niedawną inicjatywę modlitewną, jaką był Różaniec do Granic, podobnie w roku 2019, tym razem we Włocławku, inicjatywa modlitewna Polska pod Krzyżem. W diecezji zielonogórsko-gorzowskiej postanowiliśmy uczynić jedno takie miejsce centralnym miejscem spotkania właśnie wokół tej inicjatywy modlitewnej Polska pod Krzyżem i tutaj wspólnie powiedzieć Panu Jezusowi nasze tak, powiedzieć, że krzyż jest ważny w życiu każdego człowieka wierzącego i pragniemy zgromadzić się tutaj 14 września, można powiedzieć w dwóch odsłonach. Pierwsza to będzie spotkanie pielgrzymkowe, pielgrzymki pierwszej diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, tu w Rokitnie o godzinie 11 Eucharystia pod przewodnictwem księdza biskupa, później wspólna procesja pod rokitniańską Golgotę w ogrodach i tam adoracja krzyża. I później popołudniem o 16:30 rozpoczniemy modlitwą różańcową, tajemnice bolesne, właśnie przy rokitniańskiej Golgocie. Stamtąd udamy się do pierwszej stacji Kalwarii Rokitniańskiej, by wspólnie przeżywać nabożeństwo Kalwarii, które zakończy się w Bazylice apelem maryjnym, a o godzinie 22 pod przewodnictwem księdza biskupa zgromadzimy się w tej kolejnej odsłonie na Eucharystii, która rozpocznie nocne czuwanie, bowiem po mszy świętej będzie wystawiony Święty Sakrament, będzie możliwość adoracji do rana o godzinie 6 w niedzielę. Przypomnę, że wtedy wypada akurat święto Matki Bożej, wspomnienie Matki Bożej Bolesnej, jednak to będzie niedziela i formularz również będzie niedzielny. O godzinie 6 najpierw będą godzinki, o 6:30 msza święta, która zakończy nasze diecezjalne czuwanie.